Wodny świat. W dzisiejszych czasach niewolnicy wytwarzają dobrą wodę. Można ją kupić za garść ziemi albo taki wrak. Co ty tu robisz? Czekam. Nie ruszaj żagla. Zdejmij go. Tę łódź już widziałem. Ciebie nie. Wszystko było legalnie. Nie odpłyniesz daleko, zanim znowu ją komuś sprzedam. Niedaleko jest osada.
Just improving my means.
Ile jestem ci winien? Nic. Jadę po zapasy. Jeśli cię to ciekawi, 8 dni na wschód. Każda wiadomość kosztuje. Owszem, ale tę dostałeś za darmo. W wodnym świecie wszystko kosztuje. Podpalacze.